Razem przez życie w szczęściu, zdrowiu i chorobie. 9 par z gminy Tułowice zostało uhonorowanych medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
50 lat wspólnie razem, to już sama cyfra, prawda, przemawia. To, że Państwo są razem uśmiechnięci w tym zdrowiu przede wszystkim. Cieszę się. No i mogę Państwu życzyć tylko dużo, dużo zdrowia razem, razem w gronie tych najbliższych. I ta uroczystość, ta uprawa w takim wymiarze, jak Państwo widzicie, Państwu się należy. Bo oni są najważniejsi dzisiaj przede wszystkim i nikt więcej. Ci Państwo tutaj.
Tego dnia na jubilatów czekało wiele przyjemnych upominków.
To są medale piękne za wytrwałość, za walkę, walkę z chorobami, walkę o pracę, walkę z przeciwnościami losu. To są najpiękniejsze medale dla rodzin. Wręczymy prezenty, oczywiście będą gratulacje. No i postaramy się, żeby ten dzień był wyjątkowy dla tych wszystkich par.
50 lat razem to mnóstwo wspólnych chwil. Jubilaci swoją postawą pokazują, że jest to wspaniały czas w ich życiu.
Ja to tak poznałam przez koleżankę. Koleżanka mnie to właściwie zapoznała. No i tak, myśmy się bardzo krótko znali, bo on był akurat w tym czasie w wojsku i co zima była. No tak miało być chyba.
Najpiękniejsze chwile, które Państwa spotkały.
No tak jakoś urodzenie dzieci, to takie były przyjemne chwile, nie?
No to fakt, to fakt.
No. Mamy dwóch synów, nie? Myśmy, pamiętam, jeździliśmy do lekarza, do Korfantowa, do ortopedy, to zawsze, my zawsze razem te same choroby mamy, nie? No zawsze mówił, papuszki, nierozłączki do nas.
Wie pani, to 50 lat przeżyć, to ja mówię zawsze, że to trzeba mieć szczęście raz, bo nie wszyscy dożyją, nawet 50, nie? No to jest duży zaszczyt.
Jak to w życiu bywa, pojawiają się również sprzeczki, jednak jubilaci mają swoje sposoby na zgodę.
Podobno ktoś mi doradził, że wyjść z domu. Nie z domu, no z mieszkania, raczej z mieszkania.
I wychodzi pan faktycznie?
I wychodzę, często, gęsto wychodzę.
Ale wraca.
Na kilka godzin, tak, wracam. Żeby ponownie <laughs> doszło. Nie.
Trochę już lepiej teraz idzie, jak przedtem szło. Człowiek musiał więcej robić, a teraz na emeryturze to mogę przycisnąć ją troszeczkę. No i na razie dobrze się żyje.
Po prostu trzeba siebie rozumieć i czasami trzeba pobłażać niektóre sprawy, albo i czasami odpuścić. No i tak się idzie pomalutku do przodu. Jedno drugiego musi dogadać się, dużo rozmawiać.
Parom życzymy samych radosnych dni spędzonych wspólnie ze swoją drugą połową w zdrowiu, spokoju i radości.